Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania, jeszcze nadal wakacyjnie i wietrznie. Wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś moje przemyślenia poszły w kierunku odpoczywania. Tak właściwie mam wrażenie, że nie potrafimy odpoczywać. Jak przyglądam się ludziom, którzy chodzą w nadmorskich kurortach, to mam wrażenie, że oni ciałem gdzieś są na plaży, ale myślami są w pracy, myślami są w innych miejscach i nie są tu i teraz. A jeśli nie są tu i teraz, to znaczy, że tak naprawdę nie odpoczywają. Danuta Szaflarska mówiła kiedyś w takim słynnym cytacie, że kiedyś bardzo pędziła przez życie. I nawet jak jechała tramwajem, to chciała, żeby tramwaj szybciej jechał. I w tym momencie zdała sobie sprawę, że ten bieg jest całkowicie niepotrzebny. I mam wrażenie, że ludzie, którzy jadą nawet odpoczywać, to też jeszcze są w tym tramwaju, albo jeszcze nie wysiedli z tego pędzącego pociągu i jeszcze chcą więcej, intensywniej, szybciej. Tylko pytanie, po co? Jak włączam tryb wakacyjny, to moje życie się spowalnia. Ja tak właściwie to nic nie muszę. Jem kiedy chcę, chodzę gdzie chcę i czerpię z tego radość. Pytanie, czy każdy tak potrafi. Potrafi odpoczywać i być tu i teraz. Oglądać zachód słońca, patrzeć na piasek, odczuwać wiatr na sobie i po prostu być tu i teraz. Mam wrażenie, że nie każdy to jeszcze potrafi, a to jest bardzo cenna umiejętność. Umiejętność odpuszczenia i puszczenia tego, co jest za mną, nie zastanawiania się nad tym, co będzie w przyszłości i być po prostu tu i teraz, korzystać z każdego dnia i po prostu odpoczywać. I takiego odpoczynku Ci dziś życzę. Miłego dnia.